To zadanie jest stosunkowo nie z dupy, bo ja wiem, że taki rozkład dla tego jądra zachodzi. Wiem z Wikipedii. Ten rozpad polega na wypluciu cząstki beta minus, czyli elektronu. Elektron jest nazywany cząstką beta minus, Elektron jest nazywany cząstką beta minus, a strumień elektronów promieniowaniem beta minus po to, żeby było się trudniej tego nauczyć, żeby nikt nie rozumiał, o co chodzi i żebym ja miał więcej hajsu z korków. Dobra, skoro przemiana polega na wypluciu cząstki beta minus, to obrazkowo można by ją przedstawić o tak. Przy czym to tutaj antyneutrino elektronowe wypadło już z programu. Tego nie ma. W liceum wypada tylko elektron. I wcale nie trzeba wykuwać, że w tej przemianie tam liczba atomowa się zwiększa o 1. Niczego nie trzeba wykuwać, bo to wszystko widać z równania reakcji. To se piszę w takim razie. Uran 242 ulega przemianie beta minus, więc wypluwa elektron. No i tu powstanie jądro czegoś tam, ale musi się zgadzać liczba masowa. Lewa z prawą to samo musi dać i atomowa. Ogarniam teraz w układzie okresowym, który pierwiastek ma liczbę atomową 93. Wychodzi na to, że Neptun. No i napisałem równanie przemiany beta minus w liceum. Poza liceum to się tu dopisuje antyneutrino elektronowe. Ale ono nie ma masy ani ładunku, więc... Co tak naprawdę się stało? Liczba nukleonów się nie zmieniła. Jest 242 po obu stronach, a zwiększyła się ilość protonów o 1. No, co oznacza, że neutronów musi być o 1 mniej, bo to tutaj liczba masowa to jest suma ilości protonów i neutronów, to co oznacza tam, nie wiem, literką N. To jeśli tu przybył jeden, to musiał ubyć jeden, żeby się zgadzało. Czyli neutron zamienił się w proton, co da się zapisać o tak. No i antyneutrino, które w liceum można sobie darować. Beta minus. W liceum beta, bo beta plus w liceum nie ma. Czyli po prostu przemiana neutronu w proton w jądrze z emisją elektronu i tam. A tu taka ciekawostka pod tytułem słynny węgiel C 14, który służy do oznaczania wieku trupów, czyli od kiedy one nie żyją. Ten węgiel nie jest stabilny i tu jest jego rozpad. Rozpada się też na drodze beta minus. Dla ćwiczenia mogę sobie spróbować to zapisać. Czemu nie?
Skąd wiem, że 6? Bo węgiel ma 6 w układzie okresowym. Skąd wiem, że 7? Bo azot. Po angielskiemu wiem, ale mam słownik. Ma 7 w układzie okresowym. No i żeby się zgadzało, musiało wylecieć coś, co ma 0 tu, minus 1 tu. 14, 14, 6, 6. No i z gwiazdką, bo nadobowiązkowe, antyneutrino elektronowe.